Witaj Maja, Majuseńko, śpiew naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Mierzą braci naszych cisną, przyszłość ręku, która spała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, witaj wielki Kołłątaj. Witaj maj, piękny maj, witaj wielki Kołłątaj.
Proszę o zabranie głosu pana Romana Ramiona, burmistrza Miastka.
Jak szeroki polski kraj, niech jak okrzyk niebo strzela, wiwat, wiwat, 3 maj. Sprowadza nas tutaj święto, które jest jednocześnie świętem kościelnym i świętem narodowym. Te święta są nierozerwalnie ze sobą złączone. Bogurodzica, nasza matka, ostoja wolności naszej ojczyzny w dniu 3 maja jest szczególnie czczona. 3 maja 1791 roku dla narodu polskiego był dniem świetności. Sejm Czteroletni rozpoczął reformy, stworzył nowoczesną administrację, podjął kroki na rzecz stworzenia nowoczesnej armii, naprawy skarbu państwa, poprawy sytuacji społeczeństwa. Uwieńczył swą działalność wspaniałym błyskiem przebijającym ciemności czasów saskich, jakim była Konstytucja 3 maja.
Dzieło to wprowadziło Polskę do grona nowoczesnych, oświeconych państw. Ustawa zasadnicza, którą wprowadzili Polacy, była pierwszą w Europie i drugą na świecie. Nie dane nam było się nią długo cieszyć. Została obalona przez zdradę i podstęp. Nie udało się do niej powrócić, ponieważ słaba Rzeczpospolita Szlachecka upadła w 1795 roku i przez 123 lata nie było państwa polskiego. Dzisiejsza 223. rocznica uchwalenia Konstytucji skłania nas do refleksji i zadumy. Każdy z nas, Polaków, musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zależy mu na ojczystym kraju, na tradycji, dokonania naszych przodków, kulturze i patriotyzmie. Czy w głębi serca każdego z nas tkwi miłość do ojczyzny bez względu na jej trudności i problemy? Czy wykazujemy determinację w tym, aby przekazać młodemu pokoleniu należytą wiedzę i prawdę o naszej ojczyźnie, o dokonaniach wszystkich ludzi bez względu na przynależność polityczną, którym zależało na Polsce, naszej ojczystej ziemi, bohaterach walk o jej niepodległość na przestrzeni dziejów od zarania powstania Polski? Czy każdy z nas korzystał w miłości do ojczyzny ze wskazań wielkiego Polaka Jana Pawła II, dzisiaj będącego już w gronie świętych, że wolności nie można tylko posiadać, nie można jej zużywać, trzeba ją stale zdobywać i tworzyć. Jako naród mamy szansę trwać przez dalsze wieki, jeżeli wyrzucimy z siebie waśnie, jeśli wszystkim nam zależeć będzie na rozwoju Polski, na rozwoju każdego skrawka ziemi, na którym żyjemy. Na przestrzeni wieków jako naród potrafiliśmy się jednoczyć w siłę, powstawać ze zgliszczy, zapominać o urazach i wzajemnych wyrządzonych sobie krzywdach. Życie toczy się nadal. Każdy dzień naszego życia to nowe wyzwania i pokonanie trudności życia codziennego. To szczególny czas narodowej radości i jedności. Majówka to dni wolne od szkoły i pracy, ale dla nas wszystkich jest to czas, w którym uczestniczymy w wyjątkowej lekcji patriotyzmu. Uczymy się od siebie nawzajem przywiązania i szacunku do naszej ojczyzny, jej historii, tradycji, osiągnięć.
Tegoroczne obchody są szczególne, bo jubileuszowe. Niedawno obchodziliśmy 15-lecie przystąpienia Polski do NATO oraz 10. rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Rok 2014 jest dla Polaków wyjątkowy, także ze względu na przypadające właśnie 25-lecie wolności. Dzięki wysiłkom wielu pokoleń mamy wielkie szczęście żyć w kraju wolnym i demokratycznym. Tak jak nasi dziadkowie i rodzice, jesteśmy odpowiedzialni za to, jak wygląda Polska dzisiaj i jaka będzie w przyszłości. 25 lat temu Polacy przygotowywali się do pierwszych częściowo wolnych wyborów, które odbyły się 4 czerwca 1989 roku. Dzisiaj Polska jest państwem członkowskim Unii Europejskiej, co stawia przed nami nowe możliwości, ale i nowe wyzwania. Każdego dnia swoją postawą i działaniami kształtujemy rzeczywistość, która składa się na historię Rzeczypospolitej. Na tym właśnie polega nowoczesny patriotyzm. Święta majowe to szczególna okazja, by zamanifestować nasze przywiązanie do tego, co razem tworzymy, do Polski, do naszej małej ojczyzny. Konstytucja 3 maja pozostaje swego rodzaju testamentem dla kolejnych pokoleń, bogatą skarbnicą myśli państwowej i politycznej. Dlatego też nigdy nie możemy zapomnieć o tak ważnych wydarzeniach, które ubogaciły naszą Polskę. Dzisiejszy dzień pozwolił na spotkanie się nas wszystkich, aby uczcić to wydarzenie. To kultura, dzięki której spajamy nasze ogniwa polskości. To wiara w jedynego Boga, który umacnia nas i dodaje siły, aby świadczyć każdego dnia prawdę. Tylko wtedy, gdy połączymy wszystkie nasze siły, potrafimy wprowadzić taki ład społeczny, gospodarczy i duchowy, który będzie pochylał się nad godnością człowieka. Bądźmy wierni, odpowiedzialni, energiczni i pracowici dla dobra ojczyzny i nigdy nie zapominajmy o naszych wartościach nadrzędnych. Bóg, honor, ojczyzna. Kultywowanie polskiej tradycji i krzewienie historii Polski leży w naszych rękach i jest naszym obowiązkiem.
Ramion, pan Tomasz Borowski. W imieniu Rady Powiatu i Zarządu Powiatu Bytowskiego szanowni radni Miastka.
Zespół szkół w Dretyniu z dyrektorem, członkowie Prawa i Sprawiedliwości, przedstawiciele instytucji kultury, Biblioteka Publiczna w Miastku z panią dyrektor na czele. Zarząd Mienia Komunalnego i sam pan dyrektor składa kwiaty. Szkoła Podstawowa w Słosinku. Dyrektor i przedstawiciele Szkoły Podstawowej w Wałdowie. Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 w Miastku. W imieniu mieszkańców Spółdzielni Mieszkaniowej, Miasteckiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Pan prezes, pani dyrektor i nauczyciele Szkoły Podstawowej nr 1 w Miastku. Uczniowie i nauczyciele Szkoły Podstawowej w Piaszczynie.
Przedstawiciele Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Miastku z panem prezesem. Dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Miastku. I w imieniu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury przepiękne panie z zespołu Świeżowianki. Na zakończenie wspaniała orkiestra, Złocieniecka Orkiestra Dęta pod dyrekcją pana Antoniego Gadziny zagra wiązankę marsz.
Złocieniecka Orkiestra Dęta pod dyrekcją pana Antoniego Gadziny. Dziękujemy serdecznie. I kończymy hejnałem, miasteckim hejnałem. Tak nam się ładnie udało. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Życzę miłego popołudnia.